Trzeci dzień maja to wyjątkowa data dla całej Polski. Celebrujemy wtedy uchwalenie Konstytucji trzeciego maja, ale dla Legionowa i jego mieszkańców to podwójne święto.
sześćdziesiąt pięć lat temu, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, nadano prawa miejskie naszemu miastu.
Właśnie z okazji tych urodzin pojawił się pomysł, aby stworzyć coś wyjątkowego i jedynego w swoim rodzaju – kapsułę czasu.
A mieszkańcy Legionowa postanowili zrobić swoim e, następcom e, fajny prezent. E, oddali tak część siebie, e, włożyli najważniejsze dla organizacji pozarządowych, najważniejsze dla szkół, przedszkoli, najważniejsze e, rzeczy z punktu widzenia dzisiejszej historii miasta. W pięćdziesiątym drugim nie będzie padało, ale może się przydać mi. Także rezerwuję sobie tą parasolkę <laughs> dla siebie.
Kapsułę czasu zakopano w parku przy ratuszu. Jej odkopanie nastąpi dokładnie za trzydzieści pięć lat, czyli w dniu setnych urodzin miasta. Póki co w środę mieszkańcy bawili się jednak na tych sześćdziesiątych piątych. Dlatego paradując ulicami miasta przenieśli się pod arenę. Tam pod hasłem Pork and Grill samorządowcy i działacze społeczni w oparach dymu walczyli o miano mistrzów grillowania.
Tutaj powstaje najlepsza w Legionowie karkówka z mięsa wieprzowego, bo my jesteśmy w ogóle generalnie najlepszymi kucharzami w powiecie, już znanymi, nie tylko z działalności w Radzie Miasta, ale właśnie przede wszystkim już teraz z działalności kulinarnej.
Powiat szykuje pyszności. Mięsko już jest gotowe i czeka na, na grillowanie, a teraz będziemy za chwilę szykowali sałatkę.
Skąd w ogóle wziął się pomysł na legionowski konkurs grillowania, najlepiej wytłumaczy znany ekspert kulinarny i od lat jego główny juror.
Historia tego, tego, tego konkursu, to znaczy ta seria konkursu, to jest ósmy już, to jest ten pan, uczestniczył kiedyś jak konkursant w konkursie wojewódzki, mazowiecki e, grillowania. No i wygrał. I wygrał. I mu się zrobiło tak, się chce, prawda, zazdrościł, że po prostu postanowił, że tutaj chciałby. I zaprosił organizatorom tamtego konkursu, to znaczy jurorom, to ja między innymi.
Jak przekonywał, na festiwalu grillowania znalazły się same najlepsze kąski.
W tym przypadku mamy, niech kamera pokaże tobie, panie, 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 panie kochani, pokaż kawałek tego mięcha, tak żeby mięcha, żeby było widać taki, to jest dobre, dobra karkówka, dobra karkówka z rasy wielkiej polskiej białej. Wielka polska biała, to jest taka rasa.
Świeże mięso to podstawa, ale tajemnica sukcesu leży w odpowiednim przyprawieniu.
Ona jest z tłuszczykiem.
Nasza dziennikarska ciekawość kazała nam zapytać mistrza o jego sztuczki. W końcu sezon grillowy w pełni i będzie okazja z nich skorzystać.
Świnka lubi bardzo czosnek, bardzo oregano, E, po polsku majeranek, e, pieprzyć oczywiście, e, lekko posolić, a w momencie, kiedy ja dałem do solanki, te szynki nie trzeba specjalnie posolić. No i oczywiście musi być tłuszczyk, który rozprowadzę. Lepiej ja daję oliwa z oliwek.
Jurorzy smakowitej rywalizacji za jej zwycięzcę uznali szefa ratusza. Powody do zadowolenia mieli jednak wszyscy uczestnicy imprezy, bo po grillowaniu, jak to w trakcie urodzin, przyszedł czas na zabawę. Wieczorem pod areną zagrały uwielbiane przez legionowian gwiazdy disco polo, między innymi z grupy M I G oraz Piękni i Młodzi. A z takimi wisienkami na grillowanym torcie urodziny po prostu nie mogły się nie udać.